Właśnie uśpiłam synka, więc jestem cała wasza. Moi drodzy, co minutę dostaję wiadomość. Albo to na moim koncie, albo na kontach firmowych, kiedy będzie matcha, bo się wyprzedała. Ona się wyprzedała w środę? Wtorek? Mamy piątek? Spokojnie. Ona już jest. Ona jest u nas już na magazynie, tylko my mamy magazyn w Łodzi i oni potrzebują takie 2 dni, żeby rozładować towar, przeliczyć, czy się wszystko zgadza i poukładać na półkach. Więc on już jest. W poniedziałek prawdopodobnie będziemy wbijać w system, więc albo w poniedziałek będzie dostępna, albo we wtorek. A natomiast najlepiej jest, jak się zapiszecie do newslettera na naszej stronie, bo wtedy jesteście pierwsi, bo wtedy dostajecie informacje, wtedy informacje przychodzą Wam na maila, jeżeli powróci produkt. I też na naszej stronie pod produktem jest taka tabelka powiadom mnie o dostępności i jeżeli się zapiszecie tam konkretnie, no to wtedy już w ogóle dostaniecie powiadomienie, że matcha wróciła. Także spokojna wasza głowa. Mam nadzieję, że przez weekend wytrzymacie bez maczki, ale jeżeli bardzo chcecie, to słuchajcie, macie tak rozwiązanie w Warszawie. Sandra's Matcha na Wilczej. Jeżeli Wilcza jest daleko, to możecie do Blikle podjechać, bo w Blikle też serwują naszą maczę. A jeżeli nie jesteście w Warszawie, to możecie podjechać do Blikle w innych miastach, bo tam też serwują naszą maczę. Także ja w ogóle będę miała weekend taki pracujący tutaj zdalnie, bo wymyśliłam coś dla Was. I prawdopodobnie wydarzy się to jeszcze w wakacje. Bo otworzenie lokalu to takie 2-3 miesiące. Natomiast wymyśliłam coś szybszego. I mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. <laughs> Ja dzisiaj byłam też w biurze, pomiędzy maczarnią a biurem i byłam, żeby rozpakować paczki PR-owe i zaraz powrzucam filmiki i tam się sporo wygłupiam, więc musicie te filmiki obejrzeć tak z przymrużeniem oka. Jak mam dobry humor, to się bardzo dużo wygłupiam. Natomiast wymyśliłam nowy smak matchy, ja ją właśnie piję, jest przepyszna. I teraz tak, będę czasami od czasu do czasu to powtarzać, bo nie wszyscy oglądają moje storki, czasami te storki przemijają i tak dalej. Z matchą jest jak z kawą. Musicie znaleźć firmę, która Wam smakuje i tak się trzymać. Niektórzy twierdzą, że w naszych maczach nie czuć maczy.
Ja już chcę wytłumaczyć, dlaczego takie recenzje na TikToku latają i skąd to się może wziąć. Więc zanim miałam swoją maczę, bo to jest też bardzo istotne, my, Sandras, mamy swoją maczę. My nie robimy maczy na produktach innych firm, tylko na swojej własnej. I zanim mieliśmy swoją maczę, kupowałam maczę w kawiarniach, w restauracjach i gdzie serwują różne brandy, tak? I nie będę wymieniać z nazw, ale są miejsca w Warszawie, restauracje, gdzie po prostu ta macza była dla mnie ohydna, a są takie, w których była spoko. Natomiast tak jest z maczą, jest tak jak z kawą i są różne, o maczy mówi się grade, czyli takie stopnie. I są stopnie maczy tradycyjne. Inaczej, wróćmy. Jest kuchenna, tradycyjna, jest premium, ceremonialna, jest organiczna, jest organiczna, ceremonialna i każda z nich będzie smakować inaczej. Każda z nich będzie miała inny kolor, będzie bardziej wyrazista, mniej wyrazista. I z organiczną, czyli tą, którą my mamy, jak nazwa wskazuje, organiczna to taka, przy której nie są używane żadne chemikalia i możecie być spokojni, że jest z upraw ekologicznych. Ona będzie bardzo delikatna. Też ceremonialna ma dużo więcej kofeiny niż na przykład tradycyjna. I stąd mogą być takie recenzje na TikToku, że nie czuć maczy. Macza ceremonialna w kawiarniach to rzadkość. To od razu Wam mówię. Już tłumaczyłam Wam wielokrotnie, ale powtórzę. To jest czysty biznes. Gdy kawiarnia X kupuje maczę od firmy Y, to chce kupić jak najtaniej, żeby sprzedać ją drożej i zarobić na niej jak najwięcej. Więc nie opłaca się tym firmom, tym kawiarniom kupować drogiej maczy. My mamy drogą maczę, jeśli chodzi o rynek, my mamy drogą maczę. Bo będą mało zarabiać, więc wolą kupić tradycyjną i zarobić więcej. No i tak, gdy ludzie chodzą po tych restauracjach, po tych kawiarniach i kupują maczę i zaczynają się przyzwyczajać do tego smaku takiej intensywnej maczy, potem przychodzą do nas i mówią: To nie czuć maczy. To, że jej nie czuć, nie znaczy, że jej nie ma. Że ona dalej Was będzie pobudzać. Natomiast na Waszą prośbę zwiększyliśmy porcję. I to już od jakiegoś czasu. Dawaliśmy jedną miarkę, a teraz dajemy dwie miarki. I w każdym napoju jest teraz więcej tej maczy. Natomiast ona nadal jest delikatna. Dlaczego? Bo my mamy organiczną maczę ceremonialną. Miałam bardzo fajne spotkanie biznesowe wczoraj a propos naszej firmy i rozwoju i skali, na jaką chcemy iść. I dostałam takie zapytanie. Dostałam takie zapytanie, czy jestem otwarta na to, żeby wykorzystać maczę tradycyjną, a nie ceremonialną i wypuścić produkty pod brandem Sandras, ale z gorszej jakości maczą. I wtedy byśmy wszyscy więcej zarobili. I ja powiedziałam nie. Bo nie będę sobie psuła swojej reputacji i tego, nad czym pracujemy od lat i nie będę schodzić z jakości, żeby więcej zarobić. To chcę, żebyście wiedzieli, że wczoraj miałam taką propozycję i odmówiłam. Też miałam taką propozycję, żeby zacząć produkować kuchenną, żeby móc właśnie na przykład obsługiwać blikle z gorszą maczą. I bo przecież i tak idzie to do pączków, do ciastek, więc co za różnica. I też odmówiłam. Więc chcę, żebyście wiedzieli, że my naprawdę stawiamy na jakość i czasami może się to równać z tym, że mniej zarobimy. Natomiast nie zawsze chodzi o to, aby się sprzedawać i zarabiać miliony, bo wiem, że do mnie nie wrócicie. Także my, <laughs> jedno, żeby była jasność, to nie jest fundacja charytatywna, my nadal zarabiamy. Natomiast będziemy musieli dłużej i więcej tego sprzedać, żeby zarobić tyle, ile byśmy zarobili sprzedając tradycyjną. Także tak. Natomiast jeśli chodzi o ceny, <clears throat> to macza na rynku jest między tak, ja mówię o takich gotowych napojach, 21 zł za latę, w niektórych miejscach 24, no i takie bajeranckie już 26, 28. Więc my takie ceny takie same ustalaliśmy. Pomimo tego, że nasze wielkości są duże.
My mamy duże macze. To jest mały napój, a ja na przykład potrafię iść do restauracji, poprosić o maczę i dostaję na przykład taki malutki kubeczek za 24 zł. I to taką klasyczną latę. Natomiast u nas nie ma tego jakby tej firmy pomiędzy, tak? My swoją własną mamy, więc my nie musimy odkupywać od drugiej firmy. I tak wygląda model biznesowy. To tak, jakby ktoś był zainteresowany. Nie będę ukrywać, że gdzieś tam mnie to mało tak irytuje, że przychodzą młode tiktokerki z zasięgami zrobić recenzję maczy i po prostu się wypowiadają na temat, o którym w ogóle nie mają zielonego pojęcia, bo one po prostu mówią, nie smakuje mi, nie czuć maczy, ble, idę dalej. I uważam, że jeśli chodzi o recenzję maczy, to żeby móc robić takie profesjonalne recenzje, no to trzeba jakieś tam doświadczenie i wiedzę w tym temacie mieć. A powiem Wam szczerze, że ja tak siedzę i oglądam te różne recenzje na Instagramie, na TikToku i tak dalej. I jeszcze nie spotkałam się z osobą, która recenzuje i mówi na temat właśnie tych jakości match. Więc dlatego mnie to tak mało rusza, bo te opinie dla mnie nic tak naprawdę nie znaczą. No. Chyba że macie pojęcie. I pod koniec dnia nawet te osoby, które nas hejtują, i tak przychodzą, żeby ją kupić. Więc... Ale cieszę się, że jest więcej tych osób, którym smakuje. Że macie takie luźne podejście jak ja. To ma być po prostu dobre. I tyle. Dużo się dzieje. Bardzo dużo się dzieje. Będzie o nas bardzo głośno niedługo. I będziemy wyskakiwać z lodówki. To znaczy ja wyskakuję z lodówki już od paru lat, bo wyskakuję z cateringiem z lodówki. Także fajne, fajne rzeczy się dzieją. I to dzięki Wam. Love, love, love. Azia! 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 Ła! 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 Ła!